Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Proszę Państwa, w ramach cyklu przegranych Raiffeisen Bank International oddział w Polsce przedstawiamy Państwu kolejne bardzo ciekawe orzeczenie. Mianowicie 18 maja 2020 roku Sąd Okręgowy w Warszawie odfrankowił umowę kredytu udzieloną przez Polbank EFG, czyli poprzednika prawnego, który został przejęty przez Raiffeisen, i stwierdził, że umowa jest ważna, ale ma być spłacana od tej pory jako kredyt złotówkowy. Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, jeśli chodzi o ten kredyt, to kredyt był udzielony na kwotę 1 100 000 złotych. Dotyczył zakupu mieszkania w Gdyni. I co ciekawe, po 12 latach spłacania tego kredytu według banku frankowicze byli winni bankowi dokładnie 1 800 000 złotych, czyli grubo ponad kwotę, którą zaciągnęli kredytu. Ponadto w tej umowie były klauzule abuzywne, klauzule dotyczące indeksacji i sąd po wykreśleniu tych klauzul abuzywnych stwierdził, że umowa może nadal obowiązywać, czyli został to kredyt złotówkowy, ale oprocentowany jak dla franka szwajcarskiego, czyli LIBOR plus marża. I co się stało w związku z tym odfrankowieniem? Po pierwsze, saldo kredytu w związku z tym odfrankowieniem zmniejszyło się z tej, którą podawałem Państwu, kwoty 1 800 000 do 930 000 złotych. Ale ponadto sąd okręgowy zasądził na rzecz frankowiczów nadpłatę wynikającą z tego, że spłacali kredyt frankowy. Tej nadpłaty przy tym kredycie było ponad 300 tysięcy złotych. A zatem frankowicze po wyroku odfrankawiującym tę umowę kredytową, kiedy już franka usunęliśmy z umowy, dostali umowę złotówkową na kwotę saldo kredytu 630 tysięcy złotych. Czyli wobec tego salda, które bank przedstawiał, czyli 1 800 000, jest dosłownie 66% obniżenie salda kredytu. Proszę Państwa, nie ma na co czekać. Trzeba działać. Nikt nie powiedział nam, frankowiczom, że w tych sprawach będzie łatwo. To nie jest tak, że za każdym razem mamy unieważnienie albo odfrankowienie. Raz jest odfrankowienie, raz jest unieważnienie, ale nawet przy odfrankowieniu, jak na tym przykładzie, mamy bardzo korzystne rozwiązania i bardzo dużo zyskują frankowicze. Proszę Państwa, dlatego zachęcamy. Proszę działać.
Wchodzić na stronę Frankowiczu Działaj i po prostu podejmować decyzję, podejmować wyzwanie, bo jest o co się bić. Warto wykonać ten ruch i uzyskać całkowite zlikwidowanie kredytu poprzez unieważnienie albo przemianowanie tego kredytu, odfrankowienie i zrobienie z niego kredytu złotówkowego. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Do usłyszenia.